Widzisz, to jest najbardziej mm, w tym wszystkim dziwne, że odzyskujemy skrzypce w ostatnim czasie, Cremonie, za pięć milionów trzysta tysięcy złotych.
No. No. Tak.
Pięć kompletów. Informacja poszła do mediów. Pies z kulawą nogą o to nie zapytał. Rutkowski był w Grecji, robi manikir.
No.
Piszą o tym wszyscy. Proszę, odpowiedz mi na pytanie.
Nie mam stare pojęcia.
Co jest ważniejsze? Czy moje paznokcie, czy moje wyniki? Czy moja fryzura, czy to, że uratowałem dzieciaka, powiedzmy, w Libii, czy w Pakistanie?
To jest, widzisz... Czy ta, Lu, czy ta Lusia nawet, co przecież też była, pamiętasz, na...
Owszem. Tak, tak.
Jakby zobacz, to jest odzwierciedlenie zainteresowania ludzi. Nie wartościowe, dobre rzeczy, które tak naprawdę ty robisz, pomagasz i jakby, okej, zarabiasz czy nie zarabiasz, nieważne, bo po prostu misja twoja, tak? Nie, to będą się skupiali na tym, że tak i tak, czy siak to robisz. To jest niesamowite.
I to jest niebywałe. I to jest coś, co ciebie w jakikolwiek sposób dociska, ale jednocześnie wychodzisz z tym i nie masz z tym problemów.
Tak. Czy Majka... No.